I co? Da się normalnie wjechać? Bez kombinowania? Da się. Starczy słuchać, jak mówię, trzeba, panie, większy łuk zrobić. I waga też elegancka. A dzisiaj wam coś pokażę. Zobaczcie, fotowoltaika jest niemal cała zaśnieżona. Widać, że gdzieś tam po bokach troszeczkę śnieg odpuścił, prawda? No i teraz zobaczcie, jaką mamy w chwili obecnej produkcję. To jest dość interesujący temat. Często się słyszy, że o panie, jak jest gdzieś tam troszkę zasłonięte, zacienione, to już nie ma produkcji. A tu proszę. 1074 waty. Czyli ponad 1 kW, pomimo tego, że jest zaśnieżona, produkuje. Także no, nie ma szału, ale nie jest tak, że nie produkuje nic. A co my tutaj mamy? A taki był ładny. Amerykański, panie. Wytarte podkładki w przystawce od załączania przedniego napędu. O, tu mamy te ustrojstwo. Przez co? Przez co? Przez co? Ciągnik potrafiał, gdy się jechało, gdy ciągnik był rozgrzany i nie jechało się, powiedzmy tak, nie pracowało się w polu, po prostu jechało się od tak sobie normalnie, to ciągnik potrafił rozłączać jazdę. Po załączeniu przedniego napędu normalnie można było jeździć. I normalnie też ciągnik jeździł, gdy dawało mu się w palnik. Po prostu przez te podkładki uciekało ciśnienie. Nie powiem wam tego dokładnie. Tu majster robił, wczoraj był. Ja wczoraj przyjechała też gruszka, tam jeszcze przy chałupie jeździliśmy, dlatego też MC, pomimo że tego, że przedwczoraj został umyty calutki razem z opryskiwaczem, znowu w koło chałupy objeździł, jest cały upaćkany. Dzisiaj strasznie mocno wieje.
Bardzo mocno i chciałem go umyć, ale z racji tego, że tak wieje, to bez sensu. Zimno jest po prostu i pierdziela nie będę mył. O. A tutaj majster tam części zamówi, przyjedzie. To tam, nie wiem, w sumie nie wiem, jak mu to długo poszło, zeszło, ale dosyć szybko rozłożył tutaj sobie napęd, wyciągnął to, już wiedział co i jak i części będą zamówione, ciągnik zrobiony. Także w polu dało się nim pracować, bo wystarczyło załączyć napęd i nie było problemu, ciągnik normalnie jeździł. Natomiast to jak mówię, jak się na przykład z pola zjeżdżało, albo nawet, ja nie miałem tego przypadku, ale gdzieś tam jak ojciec jechał i na przykład zjechał z pola, to potrafił rozłączyć mu jazdę. Normalnie jechał, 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 rozłączył jazdę. Trzeba było ciągnik zgasić, zapalić, włączyć przedni napęd, albo po prostu zapalić i jak już się jechało, to trzeba było po prostu jechać na wysokich obrotach, żeby tam, nie wiem, te 1600 obrotów, żeby było na silniku, to wtedy było wszystko ok. Ewentualnie włączyć przedni napęd i wolniej jechać, żeby wiadomo, nie rozwalić napędu. Także w polu dało się pracować, no ale no to w końcu trzeba było zrobić, więc jest to zrobione. To jesienią już nam wyskoczyło. Ja jakoś zupełnie zapomniałem o tym temacie, bo bym wam wcześniej powiedział. Na przykład mi podczas jazdy z rzepakiem ani razu się to nie stało. Nie wiem, czy za krótka trasa, za mało się rozgrzał. Natomiast wiem, że przy kukurydzy, na przykład jak tata odwoził, czy brat, to zdarzyło się, że rozłączył napęd. Także no to jest rozebrane i majster tutaj będzie działał w tym temacie, jeżeli chodzi o części, przyjedzie, zamontuje i będzie git. Jeszcze dwa zdania powiem wam w temacie grochu, bo już pojawiają się pytania, kiedy zamierzam siać. No i tutaj, jeżeli chodzi o groch, to tak naprawdę zrobię wszystko odwrotnie, jak robiłem wcześniej, ponieważ zaplanowałem sobie, przede wszystkim może tak, zacznę od początku. Po pierwsze, będę robił znowu materiał siewny dla Krzyśka. Po drugie, będę korzystał z jego doświadczenia, z jego porad. No my groch siejemy już długo i zawsze robiłem tak, że groch siałem bardzo wcześnie, kiedy tylko się dało i wydawało mi się, że jest dobrze. Natomiast na stronie Krzyśka, na ich stronie Nasiona Ławrenowicz jest informacja, ja nie wiem jak to się tam nazywa, ale jest informacja, taka porada na temat siewów grochu, o inaczej, jest technologia siewu grochu w ich gospodarstwie i oni sieją na przełomie, może wam link wrzucę w opisie, o tak zrobię, link wam wrzucę w opisie do tego i oni sieją groch na przełomie marca, kwietnia, dają przedsiewnie jeszcze azot, Inaczej odchwaszczają niż ja odchwaszczałem. I tak sobie pomyślałem, jeszcze mówiłem do Krzyśka, śmiałem się do niego, mówię: Krzychu, biorę od ciebie materiał siewny, zrobię tak jak ty doradzasz i kurde mówię, jak będzie coś nie tak, to policzymy się. No tam się Krzychu śmiał, ale no jest to dla mnie troszeczkę taka nowość, bo... Czy nowość? Może nie nowość, zupełnie odejście od tego, co do tej pory robiłem, ale ja jestem też otwarty, nie trzymam się kurczowo swoich jakichś tam doświadczeń, nie upieram się, że to, co ja robię, jest najlepsze. No i widzę, że u Krzyśka to wychodzi, sprawdza się, no to może warto spróbować to u siebie. Więc będę praktycznie robił tak, jak oni tam piszą. Drugi temat to wprowadzenie zaprawy szczepionki w sumie azotowej z bakteriami azotowymi. Tutaj też nie będę ukrywał, dostałem, to jest odpowiednie słowo, na testy, na próbę, aż uwaga, na jedną tonę, tak, na jedną tonę preparat Atuwa. Są to właśnie szczepy bakterii azotowych do zaszczepienia nasion. Plus jest taki, że w porównaniu do innych szczepionek jest tak, że po zaprawieniu materiał może leżeć 30 dni. To nie jest tak, że zaprawiamy i musimy od razu jechać, wysiać. No to jest taki plus. Ta zaprawa jest dedykowana, szczepionka dla nasion grochu i bobiku. Też tam mówią, że można to łączyć z zaprawą tą fungicydową Maxim, ale dodatkowo dodaje się jeszcze Premax, o ile dobrze pamiętam, pół litra, czyli tak, 2 litry tej zaprawy Atuwa, pół litra Premaxu i nie wiem ile Maxima. I właśnie tak się zaprawia i 30 dni to może leżeć. No to jest taki plus, że nie trzeba od razu, bo różna jest pogoda, można sobie to wcześniej przygotować i w odpowiednich warunkach sobie wtedy wysiać. I wiecie na pewno doskonale, że ja tak troszeczkę z przymrużeniem oka podchodzę do tego typu różnych specyfików. U siebie testowałem też różne już wcześniej zaprawy w grochu i ja efektów nie widziałem. Efekty, czy to działa, czy nie działa, dziś wam też nie powiem, dopiero sprawdzimy, zobaczymy, jak zasiejemy, jakie będą wyniki. I chciałbym to raz, że kombajn ma miernik plonu, da się to sprawdzić, dwa, że mam wagę, wyznaczę sobie, zasieję, to nie jest dzisiaj żaden problem przecież, żeby zrobić. Natomiast ja zawsze mówię, że no warto spróbować, po prostu. Warto po prostu spróbować. Ja was nie będę namawiał do tego, że macie kupić, bo ja dostałem i będę próbował, to wy musicie kupić i zobaczyć. Absolutnie. Ale jeżeli chcecie czymś zaprawić, to warto sobie zrobić porównanie. A jeżeli uważacie, że nie warto zaprawiać, to ja wam, tak jak wspomniałem, nie będę was namawiał, że warto, bo sam mam mieszane uczucia do tego typu różnego rodzaju, tak jak wspomniałem, specyfików. Natomiast Grzech byłoby nie spróbować, jeżeli dostałem zapytanie, czy chciałbym spróbować wysiać u siebie i tak dalej, i tak dalej. No więc ja zawsze jestem otwarty na tego typu testy i doświadczenia, także nie byłbym sobą, gdybym odmówił. No i to w sumie tyle. No nie będę się tu więcej rozwodził na ten temat, bo nie ma nad czym, bo produktu nie znam kompletnie, to jest jakaś nowość. Zobaczymy, jak wyjdzie, a ja nie mam zamiaru w żaden sposób czarować. Jak wyjdzie, tak będzie powiedziane. No i tyle. Do zobaczyska, cześć.